Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie kolejnego wieczoru, drugiego wieczoru naszej nowenny do Matki Bożej rozwiązującej węzły. Nie traćmy czasu, bo jesteśmy tu po to, żeby się pomodlić, więc zapraszam teraz do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Teraz, jak zawsze na początek, krótki rachunek sumienia. Będzie teraz chwila ciszy medytacyjnej, takiej modlitwy i muzyki, a potem wspólnie Pana Boga przeprosimy i będziemy się modlić. Panie Jezu, Ty, który umarłeś na krzyżu dla mojego zbawienia i za moje grzechy, przepraszamy Cię, przepraszam Cię za wszystkie moje grzechy i słabości. Zanurz je w swoim miłosierdziu, otocz mnie swoją miłością i udziel mi Twojej pomocy, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Modlitwa na dzień drugi. Maryjo, najukochańsza Matko, źródło wszelkich łask, moje serce zwraca się dzisiaj do Ciebie. Uznaję, że jestem grzesznikiem i że potrzebuję Twojej pomocy. Z powodu mojego egoizmu, uraz, braku wielkoduszności i pokory często odrzucałem łaski otrzymywane za Twoją przyczyną.
Zwracam się dziś do Ciebie, Maryjo, rozwiązująca węzły, abyś wyprosiła mi u Twego Syna Jezusa czystość serca, wewnętrzną wolność, pokorę i ufność. Pomóż mi, abym przeżył dzisiejszy dzień, praktykując potrzebne mi cnoty. Ofiaruję Ci je jako dowód mojej miłości ku Tobie. W Twoje ręce składam węzeł, tutaj wymień, o co chodzi, który nie pozwala mi głosić chwały Bożej. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami. Kto chce Bogu ofiarować każdą chwilę dnia, ten prosi o pomoc Maryję. Modlitwa do Maryi rozwiązującej węzły. Dziewico Maryjo, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie opuszczasz dziecka wołającego o pomoc, której ręce nieustannie pracują dla dobra Twoich umiłowanych dzieci, a serce przepełnia Boża miłość i nieskończone miłosierdzie. Zwróć ku mnie swoje spojrzenie pełne współczucia. Ty wiesz, jak bardzo brak mi nadziei i jak cierpię, i wiesz, jak te węzły mnie paraliżują. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązywanie zawiłości serc Jego dzieci, w Twoje ręce składam wstęgę mojego życia. Nikt nawet zły nie może pozbawić Cię możliwości udzielenia mi miłosiernej pomocy. Nie ma takich węzłów, których Ty nie mogłabyś rozwiązać. Matko Wszechmocna, proszę, weź dzisiaj tę zawiłość dla chwały Boga, dzięki Twojej łasce oraz mocy wstawiennictwa u Twojego Syna Jezusa, mojego Wyzwoliciela, rozwiąż ją i rozwiąż na zawsze. Jesteś pocieszeniem danym mi przez Boga, umocnieniem moich wątłych sił, ubogaceniem w mojej nędzy, oswobodzeniem od wszystkiego, co przeszkadza mi być z Chrystusem. Przyjmij moje wołanie, chroń mnie, prowadź i strzeż. Ty jesteś moją najpewniejszą ostoją. Amen. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami. Tak to właśnie drugi dzień nowenny za nami. Bardzo Wam dziękuję za to, że się modlicie, za to, że trwamy razem na modlitwie. Przyjmijcie, kochani, na koniec błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Śpijcie dobrze, śpijcie pięknie, śpijcie najlepiej. Niech to będzie piękna noc yy, środowa. Yy, obudźcie się jutro w czwartek i spotkajmy się, yy, kochani, w kolejnym dniu naszej nowenny. Wszystkiego dobrego, ściskam Was z Bogiem. Pa.